Szycie poszewki rozpoczynamy od wycięcia potrzebnych elementów. Do wycinania używam noża krążkowego, linijki i maty. Można oczywiście wszystkie elementy wycinać nożyczkami. Moja poduszka ma wymiary czterdzieści razy czterdzieści centymetrów, więc jako przód wycinam większy o jeden centymetr kwadrat, czyli czterdzieści jeden razy czterdzieści jeden centymetrów. Z tyłu poszewka szyta jest na zakładkę, nie ma żadnych guzików ani zamka. Wycinam więc jeden prostokąt o długości czterdzieści jeden centymetrów i szerokości trzydzieści pięć centymetrów. Będzie to górna część tej zakładki. Dolna część zakładki to prostokąt o wymiarach czterdzieści jeden razy dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa centymetry. Można wyciąć szerszy prostokąt do dwudziestu ośmiu centymetrów. Teraz wycinam prostokąt przeznaczony na falbankę. Długość tego prostokąta zależy od tego, jak bardzo chcemy, aby ta falbanka była pomarszczona. Ja będę wycinać mniej więcej dwukrotność obwodu kwadratu. Jeśli miałabym nowy kawałek tkaniny o szerokości sto sześćdziesiąt centymetrów, to wycięłabym dwa paski. Mam już mniejszy kawałek materiału i moja tkanina w najszerszym miejscu ma metr, także wytnę trzy takie długości. Szerokość tej falbanki także może być różna. Ja wytnę falbankę na szerokość siedem centymetrów. Ona jeszcze będzie podwinięta, oczywiście będzie wszyta w poszewkę, także ta falbanka nie będzie jakoś bardzo szeroka. Elementy mamy już wycięte. Jest to przód poszewki, dwa elementy na tył oraz w moim przypadku trzy elementy na falbankę. Teraz zabieramy się za szycie. Wcześniej jeszcze załączam żelazko, ponieważ będzie mi także za chwilę potrzebne. Najpierw zszyję ze sobą elementy przeznaczone na falbankę. Przykładam je prawymi stronami do siebie i zszywam overlockiem. Można tutaj oczywiście użyć także ściegu overlockowego czy też zygzaka. Mam trzy elementy, które zszywam ze sobą, ale jeśli masz dwa elementy, to oczywiście zszywasz ze sobą te dwa elementy. Zaprasowuję szwy na jedną stronę.
I teraz zaprasuję falbankę dwukrotnie na całej długości. Pierwsze zaprasowanie wykonuję na około siedem milimetrów. W ten sam sposób wykonuję także drugie zaprasowanie. Od razu zaprasuję też prostokąty przeznaczone na tył poszewki. Wykonuję dwukrotne zaprasowanie na szerokość dwa i pół centymetra. I teraz dłuższym ściegiem, u mnie jest to około trzy cztery stopnie, przeszywam zaprasowanie na falbance dookoła. I tak samo przeszywam zaprasowania na prostokątach przeznaczonych na tył poszewki. Teraz będę marszczyć falbankę. Są różne sposoby marszczenia. Można to na przykład zrobić ręcznie przy użyciu igły i nitki. Ja będę marszczyć z pomocą maszyny do szycia. Ustawiam ścieg na najwyższą długość. Upewniam się, że dolna nitka jest wyciągnięta. Rozpoczynam szycie wzdłuż całej falbanki po niezaprasowanej stronie. Falbanka jest dość długa, dlatego przy kolejnych łączeniach kończę szycie. Na początku i na końcu szwów zostawiam dłuższe nitki.
Teraz jeszcze raz wykonuję przeszycie wzdłuż falbanki w pewnej odległości od pierwszego szwu. Kończę i rozpoczynam szycie w tych samych miejscach co wcześniej. Rozpoczynam marszczenie falbanki. To będzie najdłuższa część szycia tej poszewki. Dopasowanie falbanki do przodu poszewki. Falbanka ma długość około trzech metrów. Obwód poszewki około metra sześćdziesiąt. Także falbankę muszę zmarszczyć tak, aby pasowała do obwodu poszewki. Pamiętam także o miejscach zszycia falbanki. Gdyby były dwa miejsca zszycia, umiejscowiłabym je na środku przeciwległych boków. Ja mam trzy miejsca zszycia, także starałam się podzielić obwód kwadratu na trzy równe części. Pociągam za dwie górne nitki przy jednym łączeniu i zaczynam marszczenie falbanki. W ten sam sposób marszczę falbankę z drugiej strony. Muszę zmarszczyć dość długi kawałek materiału, także zabiera to trochę czasu. U mnie jeden odcinek falbanki musi być zmniejszony do około pięćdziesięciu czterech centymetrów. Sprawdzam teraz mniej więcej wymiary, ale i tak później będę dopasowywać jeszcze falbankę. Teraz wykonuję marszczenie na drugim odcinku. Teraz przykładam falbankę prawą stroną do przodu poszewki. Przymocowuję ją szpilkami lub klipsami. Staram się, aby marszczenie było równomiernie rozłożone.
Gdy już jestem zadowolona z efektu, przyszywam falbankę dookoła. Ustawiam już krótszy ścieg. Podczas przyszywania falbanki mogę jeszcze poprawić jej marszczenie. Teraz mogę sprawdzić, jak wygląda moja falbanka. Usuwam niepotrzebne nitki. Teraz do przodu poszewki przykładam prostokąty przeznaczone na tył. Dłuższa zakładka będzie na górze, krótsza na dole. Wcześniej jeszcze przypinam rogi falbanki, aby nie zostały niepotrzebnie przyszyte. Do przodu poszewki przykładam tył. Przykładam je prawymi stronami do siebie. Najpierw górną część, potem dolną. Elementy te przypinam szpilkami. Teraz przeszywam poszewkę jeszcze raz dookoła. Przeszycie to można od razu wykonać overlockiem. Ja przeszywam na maszynie i później upewniam się, że tył poszewki jest odpowiednio ustawiony. Sprawdzam także, czy falbanka nigdzie się nie podwinęła. Podczas doszywania falbanki przód poszewki zmniejszył się odrobinę, dlatego tylna tkanina trochę wystaje. Teraz przewracam poszewkę na prawą stronę, aby upewnić się, czy wszystko jest dobrze przyszyte.
Gdy już jestem pewna, że wszystko jest w porządku, teraz wykańczam poszewkę overlockiem. Jeśli nie masz overlocka, zastosuj ścieg overlockowy, który występuje w Twojej maszynie, lub zygzak. Na koniec pozostało nam wyprasowanie poszewki i już możemy ją założyć na naszą poduszkę. Jeśli chcesz uszyć coś innego niż poszewkę, to już dzisiaj zapraszam Cię do mojego kursu szycia lali. Pokażę Ci w nim krok po kroku, jak uszyć taką lalę. W zależności od tego, kiedy oglądasz ten film, zapisz się na listę zainteresowanych kursem lub zobacz ofertę kursu.